Pierwsze miejsce w rankingu Krajowego Związku zdobyła, no tu nie ma niespodzianki, od lat jest jeden faworyt, czyli Spółdzielnia Mleczarska Mlekowita w Wysokim. Bardzo proszę pana prezesa o wystąpienie. Drugie miejsce Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Giżycku. Bardzo proszę pana prezesa. Od razu może wręczajcie panowie. Trzecie miejsce Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Kole. Proszę pana prezesa z Koła. Pan prezes z Koła proszony. Czwarte miejsce Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Łowiczu. Łowicz, zapraszamy. Piąte miejsce Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Sierpcu. Szóste Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Gostyniu. Proszę już o wyjście. Siódme Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska we Włoszczowie. Ósme Okręgowa Spółdzielnia Mleczarstwa Wart Milk w Sieradzu. Dziewiąte, nie po raz pierwszy też w dziesiątce, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Bieruniu. Jest pan prezes? Nie widziałem. Jest?
Tak, tak, jest.
No i dziesiątkę zamyka Kujawia, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Kujawi. W tej chwili odczytam listę, bo mamy taki ranking od kilku lat producentów galanterii. I pierwsze miejsce zdobyła Spółdzielnia Mleczarska Mlekowita w Wysokim, drugie Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Krasnymstawie i trzecie Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Łowiczu. Bardzo proszę Mlekowite, Krasny Staw i Łowicz o wystąpienie. Mamy również jeszcze nagrody dla największych eksporterów. Jak Państwo wiecie, mleczarstwo eksportuje. Znaczy powiem tak, że eksport w roku ubiegłym był niestety niższy niż w roku poprzednim. Według wste-, według, <laughs> ale importer, według wstępnych danych, no to przekroczy trzy miliardy, panie dyrektorze. Może lekko przekroczy, ale poprzedni był trzysta, a jeszcze trzy trzysta, a jeszcze poprzedni był trzy sześćset. Był trzy sześćset, czyli troszkę jest mniej, ale, ale jest to ważne ogniwo. W związku z tym proszę w tym rankingu Pierwsze miejsce zajęła spółdzielnia mleczarska, jak myślicie, już powinniście wiedzieć, Mlekowita w Wysokim Mazowieckim. Drugie w Giżycku, już nie czytam przymiotników. Trzecie w Łowiczu po raz kolejny. Czwarte Koło. Panie prezesie Cieślak. Piąty Bieruń ma na naszej liście. Ja muszę szczególnie Bieruń podziwiam, bo od wielu lat wyniki ekonomiczne, naprawdę firma, która rozwija się ciągle. Szósty Włoszczowa, siódmy Gostyń, ósmy Inowrocław, dziewiąty Sierpc i dziesiąty Krasnystaw.